Cześć, to ja, monciwoda15. W dzisiejszym filmiku wam powiem, co się stało na moim koncie ostatnio. Widziałam się, jak posadzić to zielone zielsko. Tutaj się nie da, ale trzeba przy tej substancji chyba woda. Wiem, jak ciąć drzewo i jak robić różne rzeczy w tym stoliczku. Nie wiem, czy to stolik, czy co, mi się tak wydaje. I jeszcze tu zrobiłem piękne ogrody francuskie, ładniejsze od Madzi. Prosto się robi, trzeba pozbierać parę kwiatków. Tam już zrobiłem na wzór, żebyście mogli sobie sami zrobić. Bardzo proste. Nie trzeba wiele, trzeba, pozobaczmy, zależy kto chce taki mały, bo ja tutaj potrzebuję 6, czekaj, raz, dwa, trzy, 4, 5, 6. 6 kwiatków potrzebuję. W domku się nic nie zmieniło, tylko dokończyłem. Jeszcze wiem, że się zbiera węgielek. Mam tego troszkę już, więc zrobimy sobie nowy domek z tego czegoś. Lub może nawet z drewienka. Ten domek bardzo przykro mi będzie opuszczać. Ale no niestety trzeba będzie. Tyle tu już zrobiliśmy. Dużo zdziałaliśmy. Może zetniemy sobie drzewko. A może zrobimy ten topór do walki. Nie wiem, czy on jest do walki. No. Ech, tutaj mamy patyczki. Tak trzeba ułożyć. To będzie przy okazji taki... Będę robić poradniki też, jak na przykład zrobić łopatkę. Ale dowiecie się tego przecież na filmiku, więc nie trzeba. Tak bardzo. To nie będzie wtedy takie ważne. Okej, teraz musimy sobie ściąć drzewo. Takie drzewo. No i ruszyć przygodę na szukanie terenu. Później zebrać drewno. Najlepiej zrobić nie z tego materiału co wcześniej, bo nie wygląda on tak ładnie, no ale domek na początek był ładny, powiedzcie, nie? Jest taki jeden użytkownik, pewnie go znacie, jest sławny, Antcraft Klockowski. Bardzo się z nim lubimy. Niedługo nagram z nim jakąś serię, więc będzie ciekawie. Będzie ciekawie, mówię. Jeszcze co? W tym filmiku jeszcze nie będziemy ruszać na wyprawę. Poszukam poza filmikiem jakieś miejsca i gdy znajdę, nagram. O, co to? To chyba egg. Chyba do wykluwania jakiegoś stwora.
Ojejciu. Niepotrzebne to chyba będzie, ale powiedzmy sobie tak jasno. Ej, powiedzcie mi może, jak zebrać tą wodę, bo się przyda. Kolejne jajeczko i kolejne jajeczko. Nie, to wygląda mi na jajko, bo ma taki kształt. Uczyliśmy się dzisiaj w zeróweczce. Jaki kształt ma jajko? Nie ma nic. Nie wiem, czy na pewno to nie jest jajko, no ale jak wygląda jak jajko, to będę mówić. O, kolejny taki kształcik jajka. Nie ma nic, no przykro, no będzie trzeba się przygotować na jajko kolejnym razem. Może pójdziemy do tej dziury, bo mi się wydaje bardzo ciekawa. Ciekawa była, ale za krótka. Bardzo szkoda mi bardzo teraz opuszczać dom, który jest tam. Będzie trzeba coś jeść. Boję się, że ci ludzie zieloni mnie znowu zaatakują. Jak sobie gram kiedyś, widzicie, że jest pełno zmian. No i ogrody francuskie i wszystko inne. Powoli będziemy kończyć, bo już jest długi filmik. Będzie niedługi, ale będą teraz krótkie filmiki, ale za to często. No to wykopiemy jeszcze trochę tego węgla. Tak się dowiedziałam, że to węgiel. No, myślę, że będziemy kończyć ten odcinek dzisiejszy. No to pa.